Program budowy nowych komend policji w Polsce będzie realizowany także na terenie Brzeska. Powiat brzeski przystępuje do realizacji planów związanych z przeniesieniem i budową nowej komendy policji oraz budynku Straży Pożarnej w Brzesku.
Potrzebny jest nam nowy budynek z prostego względu. Ten budynek, który mamy, jest to budynek już adaptowany dla potrzeb policji, mający obecnie już około czterdzieści kilka lat. Jest to budynek odnawiany, wielokrotnie on był jeszcze przed czasem, zanim policja go zajęła, użytkowany przez różne firmy.
Nowo uzyskaną działkę starostwo odda w wieczyste użytkowanie policji, co jest warunkiem do uzyskania dofinansowania na budowę nowej komendy.
Patrząc w tej chwili w postęp cywilizacyjny, jaki jest, no to nasz obiekt już nie spełnia warunków pod względem formalnym, jest za ciasny dla potrzeb policji. Niestety są wymogi takie, żeby te obiekty były dostępne dla społeczeństwa, również dla osób niepełnosprawnych. To wszystko wymaga dostosowania naszego obiektu. Wszelkiego rodzaju komunikacja publiczna z terenu powiatu dojeżdża pod szpital. Tam ludzie się leczą z całego powiatu. Tam jest dogodne takie połączenie komunikacyjne z wszystkich odległych krańców powiatu. No poza tym będzie to już no, obiekt dostosowany do wszelkiego rodzaju potrzeb no, na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Koszt budowy